W Galerii pod Arkadami została otwarta wystawa fotograficzna Światłoczuli, zorganizowana przez członków klubu fotografii Nurt. Klubowe spotkania odbywają się w tej samej galerii.
Klub Fotografii Nurt jest taką y, grupą w zasadzie fotograficzną, która tutaj się spotyka, tutaj jakoś tak związana jest z tą, y, z tą galerią. No i w zasadzie tak, Klub Fotografii Nurt już miał na swoim koncie dwie wystawy do tej pory. Pierwsza to była w czerwcu dwa tysiące ósmego roku w ramach Dni Łomży. Potem była pierwsza wystawa doroczna w grudniu dwa tysiące ósmego roku i w zasadzie druga wypadała w dwa tysiące dziewiątym roku, to druga, następna wystawa doroczna. <clears throat> Przenieśliśmy ją z grudnia na styczeń dwa tysiące dziesiątego. No i oprócz tego, że została przeniesiona, to również do tej wystawy zostali zaproszeni goście, zaprzyjaźnieni, przyjaciele. W tej wystawie jest osiem osób biorących udział. Cztery osoby są z klubu fotografii Nurt, natomiast cztery osoby są z zewnątrz. Zacznę od gości. Pierwsza to jest Anna Borowska z Białegostoku, która miała już swoją wystawę w tamtym roku, w marcu. To była wystawa mm, zatytułowana Brzoza. <clears throat> Bardzo piękna wystawa fotografii, ale również w ogóle ładne wydarzenia takie kulturalne. E, Wszyscy chyba to pamiętają. E, Druga osoba, Wiktor Wołkow, którego nie muszę przedstawiać, ale który również miał tutaj, zresztą bardzo często stosunkowo ma wystawę w Łomży, w różnych, i w tej galerii, i w innych. W tej galerii miał bodajże cztery czy pięć lat temu taką też interesującą wystawę. Pokazał swoje te najstarsze fotografie, ale przy tej takiej jeszcze specjalnej aranżacji była to ciekawa bardzo taka wystawa. Tadeusz Myśliński, który pokazuje tutaj swoje fotografie zrobione w technice gumy. To jest już taka rzadka bardzo technika, Ech, więc nawet samo przez się jest to unikatowy rodzaj fotografii. No i czwarta osoba, osoba z, oczywiście z Łomży, ale spoza klubu, to jest Jurek Haberek, też wszystkim znany, który pokazuje swoją fotografię.
Wydarzeniem artystycznym było otwarcie wystawy i udział znanych fotografików. Wiktor Wołkow zaprezentował najnowsze zdjęcia wykonane nad Biebrzą.
Uważam, że jest Brzostowo jest, kurczę, takim miejscem na ziemi, że tam zawsze wszystko się zrobi. Nieraz objadę Narew od e, Bondar, od Siemianówki prawie do Suraża i nie wyciągnę aparatu, a do Brzostowa przyjeżdżam i robię te pięć sześć filmów bez żadnych problemów. No i to właśnie jest z Brzostowa zrobione o wschodzie słońca startujące czaple.
i łódki. I to wszystko było zrobione w ciągu kilku miesięcy letnich w Brzostowie.
Anna Worowska, pracownik Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, specjalizuje się w fotografii przyrodniczej.
To była taka sesja, przypadkowo zauważyłam takie owady, które się... To są bardzo pospolite owady, nartniki. No ale te, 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 te ich tajemnicze znaki na wodzie są chyba godne yy, fotografii. Także to są takie z tego, z tego czasu, kiedy je robiłam, to jest powiedzmy kilka takich zestawów po trzy, po cztery, no ale trzeba się na coś zdecydować i akurat tutaj takie wybrałam tajemnicze znaki.
Zbigniew Ciborowski zaprezentował na wystawie zdjęcia reportażowe.
My wszyscy w Łomży i na tych terenach naszych tu wschodnich jesteśmy zarażeni pejzażem, bo to i naznaczeni, bo to tak już jest w rzeczywistości. I nie ma się czemu dziwić, bo krajobraz, otoczenie jakby samo się prosi o to, żeby je fotografować. I ja też pejzaże robię. Jednakże na, do tej wystawy zakwalifikowałem inne zdjęcia, jakby może na przekór sobie, a może dlatego, że człowiek im starszy, tym bardziej zastanawia się nad rzeczywistością, ale bardziej ludzką. I dlatego te zdjęcia, które tutaj do wystawy dałem, to są zdjęcia mówiące o, nie o pejzażu właśnie, o ludziach ludzkich, yy, relacjach między ludźmi, wesołych, smutnych i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie to dla odbiorców czytelne.
Tu jest fotografia, klasztor ojców, dawny klasztor pobernardyński, obecnie ojców pasjonistów. Tu jest ratusz z podcieniami pięknymi, drewniany. Tu jest święty Stanisław Kostka, kościół, patron młodzieży. A to jest Olsztyn w nocy, a w nocy. Tylko on jest tak zinterpretowany. Ja uprawiałem fotografię czarno-białą około ponad dwadzieścia lat i ona mi się znudziła. Ale ta fotografia czarno-biała dała mi odskocznię po poznaniu tych wszystkich technik tonorozdzielczych fotografii czarno-białej, gdzie się pracuje no, ręcznie, no, dzisiaj to mini-laby są, prawda? Komputery, można izohelię zrobić, pyk i koniec, prawda? Enter. Ustawić program i można zrobić izohelię. Ale ja uważam, że romantyzm fotografii czarno-białej zanika. Po prostu, no nie wiem, cywilizacja już tak postępuje, no. Kiedyś bryczko żeśmy jeździli, dzisiaj B M W-cami jeździmy, prawda? No, tym się dojedzie i tym się dojedzie. Tylko bardziej romantycznie ja bym wolał bryczko jechać. Nieprawdaż? Ja fotografuję pejzaż północnej i wschodniej części Polski, architekturę, no i, i przyrodę. I nieraz detal sfotografuję, piękny. Gdzieś tam ostał się gdzieś na jakiejś sztachecie gwóźdź stary, zardzewiały.
Przy dobrym oświetleniu można wydobyć z takiego właśnie takiego prozaicznego tematu można wydobyć coś, co, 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 co widz będzie podziwiał, bo oni to oglądają, ale tego nie widzą.
Na wystawie zostały także zaprezentowane fotografie Wojciecha Surawskiego.
Dlatego, że takie było wydarzenie w pewnym momencie i to jest w zasadzie reportaż. To się działo w ciągu dziesięciu do piętnastu minut, no i to było takie, jak widać, dosyć dramatyczne zdarzenie na niebie. Dlatego to zrobiłem, no i dlatego pokazuję. W zasadzie mogłem dać albo to, albo dać reportaż, albo mam kupę materiałów, które są przewidziane na wystawy. No to, to raczej nie chciałem tego pokazywać wcześniej, bo jeżeli to dojdzie do wystawy, to wtedy pójdzie cały materiał duży.
Jerzy Haberek zaprezentował prace zaliczane do fotografii kreacyjnej.
To znaczy fotografia kreacyjna od samego początku się u mnie przewijała, natomiast powiem tak, że znam doskonale kolegów z grupy Nurt, wiem doskonale, co prezentują, więc chciałem pokazać też może właśnie siebie, tego, który może w ten sposób, że co najbardziej mi leży jak gdyby na sercu, co jest bardzo ciekawe, bardzo wartościowe. Na konkursach, na wystawach bardzo prestiżowych bardzo często właśnie pokazuję fotografię właśnie tak zwaną kreacyjną. Przemija się w nich dwie rzeczy, o, o których bardzo często myślę w sposób bardzo poważny, to jest pamięć i czas. Czyli pamięć o ludziach, czas, który przemija, może to trochę tak banalnie brzmi, ale rzeczywiście <clears throat> często musimy jednak skłaniać się do jakiejś takiej bardzo poważnej refleksji. Natomiast też chciałem pokazać właśnie coś innego, znając pracę kolegów, że na przykład fotografują przyrodę. Ja oczywiście również fotografuję dużo przyrody, ale myślę, że dzisiaj ten typ fotografii był bardziej tutaj wskazany, także <clears throat> w ten sposób chciałem tutaj zauczestniczyć.
Na wystawie Światłoczuli zostały także zaprezentowane prace Lecha Buczyńskiego i Stanisława Zeszuta z klubu fotograficznego Nurt.